Zdaję sobie sprawę, że wielkim pragnieniem Boga, który nas stworzył, jest to, żebyśmy do Niego domu dotarli. To, co było czytane, że On nie chce, żeby nam tutaj y, mówić różnych rzeczy, żeby nas tutaj potępiać, nie wiem, uderzać w nas, zniechęcać. On chce, żebyśmy się cieszyli, że przed nami otworzyła się droga do wieczności, że możemy tą drogą iść do wieczności. Gdyby się paliła cała chałupa i gdzieś się chcesz wydostać i raptem została uczyniona by droga ucieczki, to byłbyś wdzięczny i szczęśliwy, że możesz się wydostać z tego płonącego domu i możesz się uratować. Chwal duszo Pana! Nie pozwól się zadusić w tym dymie tego smrodu tego świata. Wynurz swoją głowę ponad smród i chwal Pana. Ciesz się Królem. Uwielbiaj Go. Nie jesteśmy po to tutaj, żeby sobie nie wiem co zrobić, po prostu to, gdzie zbłądziłeś, czy zbłądziłaś, napraw to. Szukaj Pana i znajdziesz Go. On ci pomoże w tym wszystkim. Po to właśnie przyszedł. Nie daj się zniechęcić ani, ani zblokować. Ratuj się duszo. A wręcz nawet ratujcie tych, których prowadzą na śmierć. Wyrwijcie ich nawet chwilę przed. A więc naszym zadaniem jest ratować, nie zatracać, nie do, doszukać się w drugim czegoś złego, żeby się tego uczepić jak, jak pijawka czegoś, tylko znaleźć to dobro Chrystusowe i na tym coś zrobić. Jakbym się chciał znaleźć ognisko, to nie będę w popiole grzebał, tylko znaleźć chcę żar, żeby rozpalić ognisko. A więc chcę znaleźć tam ten żar, ten palący się odcinek, który będę mógł znowu coś znaleźć. Chwała Bogu za Ciebie, bracie i siostro. Chwała Bogu za to, że tu jesteś. Że Bóg ci daje jeszcze żyć na ziemi, daje ci możliwość się uratować. Chwała Bogu za to, że możemy sobie pomagać nawzajem. Pan mówi i dociera, nie szukaj, żeby zatracić kogoś. Szukaj, żeby znaleźć, jak pomóc drugiemu. Po to przyszedł Jezus, nie sądzić, nie oskarżać, ale uratować. Zapłacił za mnie i za ciebie. Moglibyśmy sobie wiele wynaleźć, co moglibyśmy sobie powiedzieć złego, ale czy to coś da, to tylko diabeł się może z tego cieszyć. Jeżeli coś zobaczymy, zróbmy z tym porządek, usuńmy to, ale cieszmy się Chrystusem, że jest to możliwe. Kochajmy się nawzajem. Cieszmy się. Nie możemy się kochać wtedy, kiedy będziemy doskonali, bo się nigdy nie będziemy kochać. Mamy się miłować teraz, tu na tej ziemi, kiedy jesteśmy niedoskonali, żeby sobie nawzajem pomagać, wspierać się, żeby doznawać, że jesteśmy wywołani przez Boga, Świętego Ojca, aby być świętymi w Chrystusie Jezusie. Cieszmy się z dobrych rzeczy, cieszmy się z tego, co możemy dobrego uczynić. Cieszmy się tym Bogiem, cieszmy się, że możemy wracać. Nie pozwólmy sobie tego zabrać w żaden sposób. Naprawdę cieszmy się, że możemy wracać do Boga, że możemy sobie nawzajem pomóc. Cieszmy się, że stoją przed nami doświadczenia i że potrzebujemy Jezusa na tej ziemi. Cieszmy się z tego.
Nie dajmy się zepchnąć do defensywy, bo to jest złe. Pamiętacie, kiedy Dawid przyszedł, cała armia była Izraela w defensywie. Jeden człowiek potargał całą armią i przyszedł ten młody młodzieniec i on miał inne nastawienie serca. On był wdzięczny Bogu za to, co on czyni. Mówi, nie będzie żył szeregów Izraela jakiś jeden Filistyńczyk. Przecież Bóg jest z nami. Bóg jest tutaj, Bóg jest z nami, Bóg jest, żeby ci pomóc. Partaczyłeś coś, ty spartaczyłaś, może już partaczysz to ileś lat, ale nie musisz dojść do końca jako partacz. Możesz przestać partaczyć i zrobić to dobrze. Bóg jest z tobą, żeby ci pomóc, kochany bracie, siostro. W domu, w pracy, gdziekolwiek jesteś. Bóg przyszedł w swoim Synu, żeby ci pomóc, uratować. Nie powiedzieć, że jesteś do niczego, bo to to każdy głupi potrafi, ale odnaleźć w nas to, co jest potrzebne. On uznał, że ty jesteś tak wartościowy czy wartościowa, że za ciebie za krzyżu umarł i za mnie. I wcale nie narzekał. Oddał Bogu chwałę przez to. A więc wykorzystujmy czas i bądźmy wdzięcznymi Bogu za to, że dał nam możliwość się uratować. Zgromadzajmy się dla Jego chwały, szukajmy Jego chwały. Nie dajmy oskarżycielowi miejsca, żeby on z nas zrobił ludzi, którzy powiedzą, no, no nic nie da rady, ja już jestem przegranym człowiekiem. Nie jesteś przegrany nigdy, bo Jezus nie jest przegrany. Przegrany jesteś wtedy, kiedy odwrócisz oczy od Chrystusa. Wtedy przegrany, no bez Jezusa to każdy jest przegrany. Ale w Jezusie masz zwycięstwo. Tak jest napisane, mogę to przeczytać każdemu. Mamy zwycięstwo w Chrystusie Jezusie i to, to jest ta cudowna Boża miłość, która gwarantuje to tobie i mi. To nie zgadza się na to, żebyśmy żyli w czymś złym. Wcale nie. On chce, żebyśmy byli świętymi, abyśmy byli czystymi. Ale On chce to osiągnąć z nami na zasadzie przyjemności bycia z Nim. Nie na zasadzie strachów, lęków, czykolwiek takiego. Ale w tym wszystkim zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Możesz wygrać w każdej sytuacji. Jeżeli diabeł cię powalił sto pięćdziesiąt razy, to możesz wstać w Chrystusie i sto pięćdziesiąty pierwszy raz wygrać. Masz cały czas szansę. Do ostatniego tchnienia Jezus jest gotowy ci pomóc, żeby się uratować z tej ziemi, żeby nie trafić do gehenny, ale trafić do domu Ojca. On tak nas umiłował, że życie swoje za nas dał, żebyśmy nie zginęli w grzechach, ale mogli żyć i obfitować. Nie daj się zepchnąć do depresji, nie daj sobie włożyć w głowę depresyjnych myśli czy jakichkolwiek. Chrystus jest zwycięzcą. Kto w Nim ma nadzieję, nie zawiedzie się, nigdy się nie zawiedzie. Ratuj się i ciesz się i ratuj innych, mając pewność zbawienia w Chrystusie. Nie uratujesz nikogo, skoro sam narzekasz i toniesz w wodzie tego świata, ale uratujesz, jeżeli będziesz chwalić Boga, który ci pozwala chodzić po tym świecie i nie być skażonym przez ten świat.
Ciesz się Panu, niech twoje myśli biegną do nieba, a wszystko w tobie niech wychwala Jezusa Chrystusa. To jest tak drogocenne. W świątyni ma rozbrzmiewać chwała, a chwała może rozbrzmiewać, gdy Chrystus stoi przed oczami naszego serca i widzę w Nim miłość do mnie i do ciebie. Miłość, niesamowitą miłość, która z Jego ust padają słowa: ja cię nie potępiam, idź i więcej nie grzesz. To są niesamowite słowa kogoś, kto miłuje, a nie kogoś, kto chciałby ci dołożyć i powiedzieć, no wiedziałem, że jesteś do niczego. Tego nie usłyszysz od Jezusa. On wiedział o tym, za kogo umiera, ale On wiedział, że jesteśmy do Boga. Nie do niczego, tylko do Boga. I On przyszedł nas do tego Boga przyprowadzić. Chwała Bogu za to. Amen.
Amen.